Pan Adam kolekcjonował motyle od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego do dwa tysiące dziesiątego roku. Ile lat zbierał on motyle? Aby obliczyć, ile lat minęło od jednego do drugiego roku, to należy oczywiście od większej liczby odjąć liczbę mniejszą, czyli dwa tysiące dziesięć odjąć tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Czyli na górze jest liczba większa, na dole mniejsza. Ostatnia cyfra musi być pod ostatnią cyfrą i tak kolejne kolumny. Zacznijmy odejmować. Od końca odejmujemy. Od zera nie można odjąć szóstki, dlatego musimy pożyczyć od kolejnej cyfry, czyli od jedynki. Od jedynki zabierzemy tą jedynkę do tego zera, więc będziemy mieli już dziesięć. I teraz dziesięć odjąć sześć to wyjdzie nam cztery. Dalej. Tutaj jak odjęliśmy tą jedynkę, to zostało zero. No i teraz od zera ponownie nie można odjąć czwórki. Więc co, musimy teraz od tego zera odjąć, tak? Ale w zerze nie ma nic, więc od kolejnej cyfry będziemy odejmować. I teraz, gdy od dwójki zabierzemy jedynkę tutaj, to zostanie jeden. Tutaj mielibyśmy dziesięć, ale pożyczymy jeszcze jedną cyfrę do tyłu, więc tu zostanie tylko dziewięć. I ta jedynka pójdzie do tej kolumny. Jeszcze raz. <clears throat> Od zera nie mogliśmy odjąć czwórki, stąd też pożyczaliśmy aż od dwójki. Stąd zabraliśmy jedynkę, tu byłoby dziesięć, ale jeszcze do tyłu pożyczyliśmy, więc tu zostało dziewięć, a tu już jest razem dziesięć. I teraz dziesięć odjąć cztery to jest sześć. dziewięć odjąć dziewięć to jest nic. I jeden odjąć jeden to też jest nic. Tutaj nic nie muszę zapisywać. No i teraz możemy już dać odpowiedź do tego zadania. Czyli pan Adam zbierał motyle przez sześćdziesiąt cztery lata. Dziękuję.